Siema, ja jestem MICHAXIO i witam was dzisiaj po bardzo długiej przerwie na moim kanale. Dziś pokażę wam kompilację najlepszych momentów z live'ów na tym kanale. I oficjalnie mogę powiedzieć, że to specjal na sto subskrypcji. Zostawcie suba, łapkę w górę, bo naprawdę chciałbym wrócić do systematyczności na tym kanale i wrzucać przynajmniej raz w tygodniu filmy. Dobra, już nie przedłużam i miłego oglądania.
Wbijajcie na Discorda, yy, subskrybujcie kanał, dostawcie lajka, witam pięć osób, yy, więc wbijajcie na Discorda, link do donate'ów macie w opisie. Yy, jedna minuta to pięć złotych. Yy, półtorej takie godzinki live'a, będzie dobrze, trzydzieści dwa. Wbijajcie na Discord, okej, dobra. No to co, chyba lecimy na solo i chillujemy bombę.
Patrz,
Ja rysowałam co...
patrz teraz.
Dobra. Nie zdążyłem tego narysować. S D.
Czekaj.
I teraz będzie? Ja pierdzielę, co to jest za kot?
Nie.
Co to jest? To jest
Mam duszę artysty.
Dobra, jest.
O.
Mamy czterdzieści subskrypcji.
No.
Mamy czterdzieści subskrypcji.
Au, cel dobity. Jej, zaraz ci to zniknie.
Cel dobity.
Rybka.
Rybka.
Moje wady, moje demendy, zrozumiesz. Ja jeszcze raz jak się przybliżam?
Dobra, nie można w to samo zawsze miejsce zarzucić. Prawy, przy, prawy, lewy przycisk myszy przytrzymujesz. Aha.
Dobra, chodź tu. Chodź.
Yy, co się w tej chwili wydarzyło?
Ja mogę do... Jak się ten...
Is. Trzy złote. Mam cukrzycę i duże cyce uciszająca twarz.
Jak na przykład mm, multiplayer zagrać?
Na słoń, pod wpływem słońca? To daje takie... Wiedziałem, ale wie... szczerze? Ej, szczerze? Szczerze wiedziałem jak... Nie, dobra. Co się dzieje?
Co się stało? Zobaczę na streamie.
Co się stało?
Trzy złote. Zabiłem oszołomiona twarz byka krowa cóż kobieta wzruszająca ramionami.
Do niego wysłać linka. Zapraszajcie osoby, subskrybujcie kanał, wbijajcie w link w opisie. sześćdziesiąt subów. Naruto daje mojego sześćdziesiątego suba. Jest, sześćdziesiąt subów. On mówi do, do, do tego, do Łukasza mówi y, Kuba. Bo ten y, żel spo, spod Biedronki to jest y, ten Łukasz.
Żel spod Biedronki.
Żul. Żel. <laughs> Polecam żel. Y, dezodorant, y, jak to się nazywa?
Nie.
Old Spice. Bardzo polecam.
Old Spice.
<laughs> Żel spod, żel spod Biedronki.
Ej, widzę cię. Na, na.
Dobra. I teraz jakby co, to nie będę gadał, bo najgorzej jak będę mówił, bo wtedy beknę na bank. Dobra, no to co? Za widzów. <laughs> Dobra.
O jest, no i poszedł.
Ej.
Bijesz całego?
Nie wiem. <clears throat>
Ja pierdzielę! Ale poszło.
Ech. Kurna, nie da się, już mnie, już mnie nadupiał brzuch.
Poszło.
<laughs> Nie, nie.
Jakie beknięcie potężne.
Ale mnie na, nadupia brzuch. Dobra.
Jeszcze do klapy.
O. Animacja Blazing Park. No, no. Aha, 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 aha,
O Jezu. Coś.
Kraker.
aha.
pięć złotych. Na dobranoc.
Jakim cudem.
Cię trafię. Masz wiecie.
No kur...
Dzięki za... Jest! osiemdziesiąt subów! Jest!
Let's go!
Szymonek Play, dzięki. Dzięki za suba. Jest osiemdziesiąt subów.
Nietypowy live. Kiedy?
Na... Y, nie wiem.
Tymczasem Michał
Live za zasięgi.
Na tego.
My się, my się tutaj kończymy.
Bo pożegnanie robimy.
O.
Ej, znowu, rob, znowu robimy.
Slender skiny, slender skiny.
No troszeczkę.
Dobra, to wszyscy się ustawcie. Rizunix, chodź tutaj. A ty jesteś? To kto to jest?
Jestem. Jestem.
A to jakiś Patryk. Dobra. No więc słuchajcie co? Podsumowanko. siedem łapek w górę, jeszcze żadnego suba dzisiaj nie przyszło, ale to
Rzucam worki w tłum, w tłum.
Ej, to, to nie, nie skacz.
nic. Yy, yy, schowajcie sobie to, te yy, totemy. I nie miejcie nic w ręce. Dobra. No więc słuchajcie co?
Jesteśmy z gangu Rodrigueza.
Yy, jakiś gościu tutaj zaś <laughs> będzie nam twerkował. Yy, dobra, podsumowanie maksimum, yy, najwięcej osób było siedem. Yy, siedem łapek w górę, bardzo dziękuję. Yy, żadnego suba nie przyszło, ale dużo rozdałem yy, rzeczy.
Czekajcie, ja chcę S F zrobić.
No i dobra, czekaj, robimy osesa.
Rzucam worki w tłum, w tłum.
Żul spod biedry dwa jeden trzy siedem.
Ja też dziękuję za zmarnowanie, zmarnowanie mi czasu, znaczy wykorzystanie czasu, oczywiście.
Żel spod biedry. Bo cię z motyki walnę. No.
Ale się zdiamentowalne.
Piszcie w komentarzach pod tym live'em.